Ten krem. Hejka kochani, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku na moim kanale i dzisiaj przechodzę do Was z denkiem. Będzie trochę rzeczy, które są świetne, będzie trochę rzeczy, które są bublami, będzie trochę przeciętniaków i jak to przy denkach bywa. Ja, kochani, jestem troszeczkę opóźniona z tym filmem, ponieważ standardowo na ogół się ukazuje raz w tygodniu filmik, czasami jest to dwa razy w tygodniu, natomiast tutaj troszeczkę się opóźniło ze względu na to, że tak jak Wam wspominałam na Instagramie, mam problem z karkiem, ból niesamowity, mam tam wszystko gdzieś ponadciągane i tak dalej. Jestem na tabletkach przeciwbólowych i uwierzcie mi, że siedzę i tak wszystko tutaj czuję i nie jest to najprzyjemniejsze. Ale okej, kochani, nie będę przedłużać i opowiadać o tym, co mnie boli, tylko przejdźmy do przyjemniejszych rzeczy i przejdźmy do denka. Także zapraszam. Kochani, zacznę od kilku tuszy do rzęs, które tak naprawdę znalazłam, bo wszystkie tak odłożyłam je, żeby Wam je pokazać, żeby Wam o nich powiedzieć i okazało się, że przy ostatnim denku po prostu zapomniałam tego zrobić. Pierwsze dwa tusze to są tusze z Avonu, które bardzo stały się popularne swego czasu. Są to te tusze 5 in 1 Lash, coś tam Genius, to złote opakowanie. Mam całkiem sporą tą szczoteczkę. Jest to szczoteczka silikonowa. Tutaj na końcu ma tak specyficzne ząbki, które miały pomagać, wiecie, w dotarciu gdzieś tu w kąciki i tak dalej, i tak dalej. I to jest bardzo dobry pomysł, ale nie w tym wykonaniu, które jest w tej szczoteczce. Są tutaj na końcu te ząbki, ale to jest po prostu kilka ząbków dodatkowych. Nie ma tu zaokrąglonej główki czy czegokolwiek, tylko po prostu kilka dodatkowych ząbków, które niestety, ale ja byłam sobie w stanie włożyć w oko i się tym udziabać. Tak jak ja uwielbiam szczoteczki silikonowe, tak niestety, słuchajcie, ta szczoteczka z tymi ząbkami na końcu kiepskawo. Ja mam je dwa, dlatego że ja je kupiłam po prostu w promocji na eBay. Ja je zużyłam, nie są złe. To są tusze, które rzeczywiście mocno pogrubiają, troszeczkę wydłużają, które są widoczne na oku. Nie jest to tusz, z którym się źle pracuje, natomiast wkurzają mnie właśnie te ząbki na końcu. Natomiast tusz sam w sobie nie jest zły. I tutaj mam kolejny tusz, jest to They're Real z Benefit i ten tusz też ma szczoteczkę silikonową i też ma te ząbki na końcu. I tutaj, jak widzicie, to już jest taka zaokrąglona jak gdyby główka, na której są ząbki. Ta szczoteczka jest znacznie, znacznie lepsza i znacznie wygodniejsza w użytkowaniu. I ten silikon, ten plastik, z którego są zrobione ząbki w tej szczoteczce, jest znacznie miększy i przyjaźniejszy przy stosowaniu niż w tym. Ładnie wydłuża, ładnie pogrubia, ładnie rozdziela. Naprawdę bardzo fajny tusz, no ale wiadomo, że te tusze są znacznie droższe niż te z Avonu. I kolejny tusz, który mam, miniaturka, jest to tusz z Kat Von D, Go Big or Go Home. Ma już zwykłą szczoteczkę, ja ten tusz tutaj jeszcze mam i powiem Wam tak, ja na tym tuszu bardzo się zawiodłam i uważam, że jest to bardzo taki przeciętny tusz do rzęs. Uważam, że jest to po prostu tusz, który nie jest kompletnie wart swojej ceny. Nie widziałam jakiegoś spektakularnego pogrubienia, nie widziałam jakiegoś spektakularnego wydłużenia. Te tusze znacznie lepiej sobie z tym radzą niż ten. Nie jest to może tragiczny tusz, Ale uważam, że jest to tusz tak przeciętny, że tą cenę za niego żądać to jest troszeczkę za dużo. I ten rezultat uzyskamy każdym pierwszym lepszym tuszem, który znajdziemy w drogerii. Kochani, dalej tutaj mam coś, co jest na topie, czyli żele antybakteryjne. Ja co prawda w tej butelce mam żel antybakteryjny, ale przelałam sobie w nią po prostu inny do torebki. I to jest żel antybakteryjny do rąk z The Body Shop. I ja tutaj miałam mango i uwierzcie mi, te żele do rąk są genialne. Ja je uwielbiam. Ten żel nie śmierdzi alkoholem, nie śmierdzi jakimiś takimi chemicznymi rzeczami, tylko ręce przepięknie pachną mango. Rzeczywiście ten zapach jest bardzo przyjemny, jest taki słodki, dłonie są bardzo delikatne po użyciu. Także jeżeli macie ochotę na jakiś taki fajny, ładny, pachnący żel do dezynfekcji rąk, to bardzo serdecznie Wam polecam, jest naprawdę świetny. Dalej, kochani, pianka do golenia i jest to Nivea Men Sensitive. Pianka do golenia jak pianka do golenia. Ja osobiście używałam tej pianki, bardzo dobrze się na nią goli, bardzo rzeczywiście jest taka gęsta, przyjemna, zarówno Arek był z niej zadowolony, ja jestem z niej zadowolona. Także ja mu systematycznie podkradałam, no ale nie ma co się rozwodzić, pianka do golenia jak pianka do golenia. Jak jesteśmy przy goleniu, to Wam pokażę tutaj od razu maszynki Venus i to są te z 5 ostrzami. To są maszynki, które naprawdę na bardzo długo wystarczają. Oczywiście skóra jest bardzo gładka, bardzo fajnie się sprawdzają, nie podrażniają mnie osobiście, aczkolwiek różowa wersja właśnie z tych 5 i moim zdaniem jest lepsza niż ta niebieska. Kochani, i mam tutaj po prostu mnóstwo różnych żeli pod prysznic. I nawet tutaj są dwa żele, które ostatnio Wam wrzucałam na Instagram, ale u mnie żele do pod prysznic używam również jako żele do rąk. Przelewam je po prostu do butelki z pompką i używam ich jako żeli do rąk. Więc u mnie żele pod prysznic, żele do rąk idą w zastraszającym tempie. Ja zbankrutuję, naprawdę hurtowo powinnam je chyba gdzieś kupować, będzie taniej. Jezus, tutaj gdzieś mi jeszcze woda cieknie. I tutaj mam dwa żele pod prysznic, które ostatnio Wam pokazywałam na Instagramie. Jest to Imperial Leather i to jest Cosmic Unicorn, a tu jest Narwhal Always Love You. Bardzo przyjemne, gęste, fajnie się pienią. Nie są to żele, które nawilżają skórę, więc jeżeli ktoś ma bardzo suchą skórę, mogą mieć tendencję do przesuszania, ale robią to w taki sam sposób jak każdy inny żel po prostu. Są niedrogie, kosztują 1 funta za opakowanie 400 ml, do tego są gęste, a zapachów jest po prostu mnóstwo. Tutaj kolejny żel pod prysznic i jest to żel pod prysznic Carex. I jest to żel, który jest o zapachu tych takich pudrowych cukierków. I dosłownie on taki pachnie. Jeżeli ktoś lubi ten zapach, oczywiście się opryskałam jakąś resztką wody, jeżeli ktoś lubi ten zapach, to jest to dla niego idealne, bo to jest taki słodkawy zapach, ale lekko mdlący jak dla mnie. Ja go zużyłam po prostu do rąk. Tutaj dalej mam mydło antybakteryjne do rąk stricte i jest to mydło antybakteryjne z Lidla. I tutaj już był przelewany inny żel, więc nie sugerujcie się tym dołem. On jest przezroczysty, ten żel, ale ja osobiście uważam, że jest to bubel. Moim prywatnym zdaniem jest to bubel, dlatego że jest to strasznie rzadkie.
Dosłownie jakbyśmy mieli tyle mydła w butelce, a reszta to woda. Jest strasznie rzadki. Ja musiałam zużywać jego jakąś straszną ilość do rąk, żeby normalnie je umyć, więc kompletnie mi nie przypadło do gustu. Ja ogólnie z żelami do mycia rąk z Lidla niespecjalnie się lubię, jak mam być szczera. Dalej kolejna Imperial Leather. To jest akurat wersja, która jest z flamingami i ja uważam, że to jest bardzo fajny zapach. Ja miałam kilka tych butelek właśnie z flamingami i ten zapach na lato jest super, także jeżeli traficie, to przetestujcie, jeżeli jeszcze nie używaliście. Dalej kolejne opakowanie Imperial Leather i tutaj jest mango i papaja i też jest świetny zapach. Taki bardzo letni, bardzo ładnie właśnie pachnie mango i papaja, dosłownie tak pachnie. Jak lubicie takie owocowe zapachy, to jest to idealny żel dla Was. I kolejny żel również Imperial Leather i tu jest zapach Passion Flower and Almond Milk. Taki nijaki. To jest dobry zapach, jak dla mnie właśnie do mycia rąk. Jakiś czas temu w Lidlu pojawiły się te wielkie opakowania mydeł pod prysznic, żeli pod prysznic. I były trzy zapachy i ja wszystkie trzy zapachy wzięłam, zaraz Wam pokażę trzeci. I jeden to jest po prostu grejpfrutowy, bardzo przyjemny, bardzo fajny, bardzo lubię ten zapach. Drugi to jest melon, to jest zapach melonu, rzeczywiście melon tak pachnie, jak go przekroicie i ten żel tak pachnie, tylko jest troszeczkę bardziej słodki. Bardzo fajny również zapach. I trzeci to jest kokosowy żel. Ten akurat najmniej mi przypadł do gustu. Kokos jest taki bardzo delikatnie wyczuwalny i to jest taki zapach typowego takiego białego mydła z lekkim zapachem kokosu. Na pewno będziecie wiedzieli, o co mi chodzi, bo nie umiem tego inaczej wytłumaczyć. Jeżeli chodzi o ich konsystencję, jest jak najbardziej ok, do mycia rąk, pod prysznic się nadają. Jeżeli pod prysznic więcej tutaj nie ma. Mam chyba jedną maseczkę, tak, tutaj mam jedną maseczkę z Harry'ego Pottera. Bardzo fajna maseczka, jeszcze dwie mi zostały. Ja wrzucałam Wam też na Instagram fotkę właśnie z tym i robiłam tam króciutką recenzję. Także tu Wam się pojawia zdjęcie z Instagramu. Jeżeli na Instagramie nie jesteście, to zapraszam serdecznie, bo tam częściej się po prostu z Wami komunikuję. Natomiast maseczka jest, słuchajcie, bardzo fajna, bardzo dobrze się sprawdziła, fajnie nawilżyła. Ta płachta jest całkiem gruba, jest dobrze nawilżona i osobny zestaw właśnie trzech tych maseczek mam dla Was na rozdanie, które będzie za jakiś czas, ale musicie dać mi troszeczkę czasu. Lecąc szybko dalej, kochani, mam tutaj The Body Shop i jest to różana wersja, tylko że to jest to masełko body yogurt, czyli to takie jogurtowe masełko. To ma troszeczkę taką konsystencję kiślu, bym powiedziała. Ja miałam tutaj zapach różany, za którym ja nie przepadam. Ja owszem to zużyłam i używałam tego przede wszystkim do nóg. I powiem tak, nie jest to konsystencja, która najbardziej by mi odpowiadała, dlatego że to się może sprawdzić latem, kiedy bierzemy szybki prysznic, musimy się nasmarować i niedługo wyjść. To rzeczywiście to będzie dobre, dlatego że nie będzie to tłuste, aczkolwiek przez jakąś chwilę, zanim to wsiąknie w naszą skórę, jest lepiące, co no, mnie nie bardzo pasuje. To nie daje mi za bardzo nawilżenia. Ja mam suchą skórę, więc oczekuję większego nawilżenia i dla mnie jednak masło z The Body Shop To jest podstawa, natomiast to tak średnio, jak mam być szczera. Ja osobiście do tych body yogurt nie wrócę. Jak jesteśmy przy masłach do ciała, to tutaj mam moją ukochaną, który ja oczywiście tak bardzo powolutku zużywałam i to jest Warm Vanilla. Masło do ciała, 200 ml. Uwielbiam ten zapach, ale to jest zapach, który rzeczywiście sprawdza się najlepiej zimą, bo to jest zimowa kolekcja, to jest świąteczna kolekcja i ja najbardziej właśnie lubię te masła do ciała z The Body Shop, typowe masełka do ciała. Tutaj, kochani, mam kolejne masło z The Body Shop. I tu jest miniaturka akurat i to jest Japanese Camellia Velvet Moisture Body Cream. Oh, zaplułam się już. I ja zostawiłam specjalnie tutaj taką resztkę na dnie, żeby Wam to pokazać, dlatego że to nie jest typowe jak gdyby masło do ciała. Znaczy, jest to masło do ciała, ale masło do ciała jest takie bardzo śliskie i ono się błyszczy. Nie wiem, czy uda mi się to Wam pokazać. Ono po chwili bardzo szybciutko się wchłania i staje się jak gdyby matowe. Czyli ta skóra, pomimo że cały czas czujemy, że mamy to masło do ciała na sobie, on szybciutko się wchłania, nie klei się, nic mu się nie dzieje, a skóra nie jest taka mocno, mocno błyszcząca i dzięki temu te kremy właśnie nadają się moim zdaniem świetnie do posmarowania ciała przed jakimś wyjściem, przed założeniem sukienki, przed wyjściem gdzieś na jakąś imprezę. One w tym momencie, to jest napisane velvet i rzeczywiście one na skórze zostawiają takie uczucie, jest bardzo, bardzo przyjemny taki no velvet, typowy velvet. Są droższe masełka niestety do ciała, one kosztują więcej niż te standardowe, ale są naprawdę bardzo fajne i ten zapach tutaj jest, uwielbiam, mega, mega, ja się zakochałam w tym kremie do ciała. Tutaj mam kolejny krem, który był miniaturką, ja zapomniałam Wam też pokazać, bo ja już go dawno temu zużyłam i po prostu leżał i czekał. I to jest krem gruszkowy, typowy Juicy Pear i to też było na święta. Bardzo przyjemny zapach, muszę powiedzieć, i on mnie gruszki osobiście nie przypominał. Bardziej przypominał mi jakby jakieś perfumy na moim ciele, także chyba to zależy od skóry. Kochani, dalej, woda różana z firmy KTC. Jest to bardzo, bardzo tania woda różana. Tutaj dostaniecie ją w Tesco, dostaniecie ją w Aździe, dostaniecie ją w wielu takich osiedlowych sklepikach. I ta woda różana kosztuje, kochani, 50 pensów w Tesco albo w Aździe. W tych sklepikach może kosztować troszeczkę więcej, koło funta. No, wiem, że one też są w Polsce, natomiast trzeba na nie po prostu trafić i to jest po prostu czysta woda różana, także bardzo polecam. Ona jest używana do deserów, natomiast ja ją używam jako toniku i ja nie używam innych toników z chemią, tylko właśnie wodę różaną, jeżeli tego potrzebuję. Dalej mam, słuchajcie, krem do rąk i to jest krem do rąk też z Lidla, Ten jest akurat Intensive i to jest taki bardzo gęsty krem, prawie że bezzapachowy. W sumie on ma bardzo słaby zapach. Jest to taka troszeczkę jakby glicerynowy, typowy krem, taki jakby trochę wazeliną. Szału nie ma, tragedii nie ma, natomiast używałam lepsze kremy do rąk, także taki sobie. Kochani, tutaj mam coś, co nie jest kosmetykiem i są to woski do kominka, natomiast Wam pokazuję, dlatego że warto zerknąć na nie. One są na pewno w Aździe. Tutaj akurat Cherry Berry, bardzo fajny, bardzo przyjemny zapach właśnie na lato. Fajnie się sprawdza. Tutaj jest 6 kostek. Te zapachy nie są aż tak długotrwałe, natomiast są bardzo intensywne, ale nie są tak długotrwałe. Natomiast no, ceną też się różnią. Opakowanie kostek Yankee Candle kosztuje 3,50, natomiast te można trafić 3 opakowania za 5. Miałam kilka różnych zapachów, bo niektóre zapachy są naprawdę bardzo fajne, więc możecie też sobie wziąć na przetestowanie. Dalej, kochani, mam tutaj żel do mycia twarzy. Ja go zużyłam od początku do końca, ale osobiście ja do niego nie wrócę. Nie widzę w nic nim spektakularnego. Żel do mycia twarzy jak żel do mycia twarzy. Zapach taki ziołowy ma, wiecie, jak to jest taka moda teraz na te wszystkie ziołowe zapachy, żeby bez względu na to, czy one są rzeczywiście naturalne, czy nie są, żeby udawały naturalne. Dla mnie nic wielkiego to nie robiło i uważam, że po prostu nie jest to warte swojej ceny, więc no nie dla mnie. Wiem, że są osoby, które są bardzo zadowolone i bardzo chętnie tego używają, do tego wracają, natomiast nie dla mojej skóry. Ja nie widzę po prostu nic w tym spektakularnego. Żel jak żel do mycia twarzy, a do tego wszystkiego jeszcze trzeba omijać oczywiście okolice oczu, dlatego ja używam, jak Wam pokazywałam w jednym z hauli poprzednich, używam Philosophy Purity, który mogę używać również do mycia oczu. Dalej, kochani, mam tutaj przecięty balsam do ciała i jest to balsam do ciała Garnier. I ja mam tutaj Very Dry Skin i to jest akurat z czymś shea butter. Nie przepadam za tymi zapachami z Garniera, są dla mnie drażniące. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, nie przepadam za ich konsystencją, dlatego że to jest konsystencja mleczka do ciała. Zresztą tu jest napisane, że to jest mleczko do ciała. A ja nie przepadam za mleczkami do ciała, wolę kremy, ale jakoś po prostu kupiłam tego Garniera, bo potrzebowałam na szybko i on tak był. Ja go zużyłam tak naprawdę do nóg, bo swoje kremiki kładłam na górę, natomiast nogi, wiecie, po goleniu, po czymś używałam tego. On się bardzo dobrze sprawdza, bo ja muszę powiedzieć szczerze, że ta skóra rzeczywiście była nawilżona, nie była podrażniona, nic takiego, świetnie się sprawdzał, ale drażni mnie zapach i drażni mnie konsystencja, także mam takie hate-love relacje. Dalej antyperspirant Sure. I jest to to samo co Rexona w Polsce. Ja mam tutaj Invisible on Black and White Clothes, 0% alkoholu. Ja je bardzo lubię, ja do nich systematycznie wracam, u mnie się one najbardziej sprawdzają, więc ja po prostu do nich wracam. Dalej, kochani, mam coś, od czego nie mam zakrętki, bo ją po prostu gdzieś posiałam. I jest to krem do stóp z serii Hemp z The Body Shop. Uwielbiam, kocham, zobaczcie, że jest wyczyszczone. O, tu jeszcze został jakiś ten. Uwielbiam, kocham, uważam, że to jest najlepszy krem do stóp, który się u mnie po prostu najlepiej sprawdza. On ma 100 ml, jest gęsty, jest bardzo wydajny. Ja go używałam też często do nawilżania rąk. Także bardzo, bardzo lubię. I kochani, zostały nam ostatnie dwie rzeczy. To jest, kochani, pomadka NYX. Tu kolorek jest Antwerp i to jest SMLC 05. Może tak Wam pokażę, jeżeli ktoś by chciał. Kolorek jest przepiękny, jest naprawdę śliczny. Ja ten kolor kocham, uwielbiam, ale nie trafiłam na ten kolor z innej marki. Natomiast jeżeli chodzi o pomadki NYXa tematowe, szału nie ma. To nie jest zła pomadka, ale to też nie jest super pomadka. Owszem, one mi na przykład nie wysuszają ust, nie mogę tego powiedzieć, ale one się zjadają. Do tego wszystkiego na nich potrafią robić się prześwity. To nie są złe pomadki, zaznaczam, ale wiecie, to też nie jest jakiś szał natury, żeby nie wiadomo co, jak za tym szaleć. Natomiast ten kolor uwielbiam, kocham ten kolor i bardzo dobrze on wygląda do wielu karnacji. I pomimo, że na ręku on się może wydawać taki, wiecie, dosyć ostry, to naprawdę na ustach wygląda przepięknie. Ten kolor do tego wszystkiego powoduje, że zęby wydają się bielsze, a na lato jest perfekcyjny. I ostatnia rzecz już, jest to krem z The Body Shop, jest to krem do twarzy. Jest to krem z olejkami. Szklane opakowanie, ogromny plus. Zapach przyjemny, tak jak Wam mówiłam w jednym z filmików, bo ten krem... Bałam się, że potłukłam stół, bo mam szklany. <laughs> Stół jest cały, to również. Słuchajcie, ten krem pokazywałam Wam z jednym z filmików i bodajże w ulubieńcach ja właśnie go pokazywałam. To jest bardzo dobry, przyjemny krem. Do suchej skóry fajnie się sprawdza. Natomiast przy normalnej ten krem będzie genialny, bo będzie dawał takiego mocnego kopa nawilżenia skórze, natłuszczenia, bym powiedziała, nawet lekkiego. Ale jest to krem, który jest na noc, więc ja na dzień bym go nie stosowała. Całkiem przyjemnie się sprawdzał. Dla mnie, gdzie ja mam bardzo suchą skórę i na noc czasami chcę takiego naprawdę mocnego natłuszczenia, to on był delikatny, więc mogło być coś mocniejszego, ale u mnie się, jak okazało, sprawdziło to, że ja z tym kremem zmieszałam krem z The Ordinary i po prostu to było genialne. Bardzo fajny krem, on mnie nie zapychał, pomimo że większość kremu z The Body Shop do twarzy niestety mnie zapycha i nie sprawdza się u mnie kompletnie. Tak ten, muszę powiedzieć, że byłam w szoku, bo się sprawdził i zużyłam go z przyjemnością. Kochani, to już było chyba wszystko, co miałam Wam do pokazania, bo wydaje mi się, że mogłam gdzieś coś odłożyć właśnie, żeby schować do denka, żeby Wam pokazać i to mogło zostać. Ale jeżeli tak jest, to po prostu zobaczycie to w jakimś kolejnym filmiku Wam pokażę. Jeżeli używaliście cokolwiek z tych rzeczy, które Wam pokazałam, to dajcie znać oczywiście w komentarzach, jak się u Was sprawdziły, bo wiadomo, że to, że coś u mnie się sprawdza, jestem super zadowolona, niekoniecznie musi u Was, a to, że wiecie, coś u mnie się nie sprawdza i jest takie mech, nie przepadam za tym, to nie znaczy, że dla Was nie okaże się, że jest super. Wiecie, każda skóra jest inna, nasze przyzwyczajenia są inne, nasze potrzeby są inne i tak dalej, i tak dalej, także różnie bywa. Kochani, przy okazji również chcę bardzo serdecznie podziękować wszystkim osobom, które ze mną są już od dawna, komentują, lajkują.
A także nowym subskrybentom, którzy przybywają, także bardzo dziękuję, jest mi miło, że przybywacie, że jesteście. Będzie mi niesamowicie miło, jeżeli dacie znać w komentarzach, że jesteście. Jeżeli nie macie nic do napisania, jeżeli chodzi o to, co pokazałam w filmiku, to po prostu napiszcie cześć, hej, jestem. Natomiast jeżeli nie jesteście jeszcze moimi subskrybentami, to zapraszam serdecznie do subskrypcji, bo zauważam, że wiele z Was powraca, zagląda, ogląda te filmiki, ale jeszcze nie subskrybujecie kanału. A wiecie, to zawsze jest miło, kiedy pojawia się ta dodatkowa subskrypcja, kiedy dołączacie do naszej rodziny YouTube'owej, ja tak to nazywam. Znikam już, życzę Wam pięknego, cudownego, fantastycznego dnia, a ja lecę kurować kark i widzimy się, mam nadzieję, już niedługo w całkiem ciekawym filmie. Mua, buziaki i do zobaczenia!